Dzisiejszym gościem Tuby Wyszkowa jest Ernest, gitarzysta zespołu Forever Freedom, który opowie nam o piątkowym wydarzeniu, jakie będzie miało miejsce w klubie mozi.
W klubie mozi w piątek o godzinie osiemnastej odbędzie się koncert bluesowo-rockowy. Wystąpią trzy zespoły, my, czyli Forever Freedom z nowymi utworami, Ścigani, którzy ruszają w trasę Reunion oraz Kasa Chorych, która będzie promowała nową płytę.
A powiedz nam, dlaczego akurat te trzy zespoły wystąpią razem?
Yy, Kasa Chorych to zespół założony w siedemdziesiątym piątym roku, co czyni ich legendą blo- polskiego blues rocka. Ścigani to laureaci wielu nagród i festiwali, na przykład Hit Generator w telewizji polskiej.
A w takim razie, jak zachęcisz naszych widzów, aby przyszli w piątek na koncert?
W Wyszkowie rzadko kiedy gra blues, dlatego warto przyjść i posłuchać prawdziwego, czołowego bluesa.
Dziękuję za rozmowę, do zobaczenia w piątek.
Zapraszamy.